Węzły zależne. Co to takiego jest? Znajduje się to w menu więzy i, proszę Państwa, jest to pewnego rodzaju przegub, ponieważ w węzłach zależnych też możemy mieć wspólne niektóre przemieszczenia, inne osobno, ale w węzłach zależnych te węzły są w różnych miejscach modelu. Pokażę na przykładzie. Biorę ten podstawowy kwadrat, podpieram to sztywnie w dwóch przeciwległych narożnikach, obciążam ciężarem własnym i rozwiążę. Od razu ktoś powie, no dobra, ale zadanie jest niestabilne. To się przekonamy. Jak Państwo widzą, komunikatu nie było. Ale wynik jest podejrzany. Tu na dół, tu do góry, czyli nasze rozwiązanie jest chyba rzeczywiście niestabilne. Wróćmy do danych i wybierając opcję więzy, wybieram węzły zależne. I mówię, że będą miały wspólny przesuw po osi Z ten węzeł i ten węzeł. Proszę Państwa, obliczam. Odczytam na wszelki wypadek. Mamy tą samą wartość tu i tu? Jest. Jest to jeden z przykładów zastosowania węzłów zależnych. Jeszcze może krótkie wyjaśnienie. Dlaczego akurat ten przykład zrobiłem? Bo on ma rozwiązanie teoretyczne. Można je znaleźć w podręcznikach z teorii sprężystości.